Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Moi drodzy, chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób zmienić nazwę wyświetlaną w Office trzysta sześćdziesiąt pięć, żebyśmy my, nauczyciele, mogli widzieć, od kogo dostajemy informacje, maile, zadania. Jak też wiecie, każdy mail składa się z końcówki małpa edu kropka e rzeszow kropka p l, a początek są to pierwsze trzy literki imienia i trzy literki nazwiska plus jakaś tam losowo wybrana cyfra. Zrobimy tak, żebyście my i wy widzieli własne imię i nazwisko. Na samym początku przede wszystkim wchodzimy na stronę internetową szkoły, czyli s p piętnaście kropka rzeszów kropka p l i tutaj na samej górze z menu wybieramy Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Tutaj Kuba już przedstawia swoją instrukcję, ale na chwileczkę ją wyłączymy. Mamy tutaj dużymi literkami napisane nazwa, zmiana nazwy wyświetlanej w Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Klikamy adres, który jest pod spodem, czyli Outlook Office trzysta sześćdziesiąt pięć kropka com przez E C P. Program przekierowuje nas na nową kartę w przeglądarce i tutaj wpisujemy swój aktualny e-mail do Office trzysta sześćdziesiąt pięć, czyli ten z końcówką małpa kropka edu kropka e rzeszow kropka p l. Logujemy się swoim loginem i hasłem oraz klikamy zaloguj. Tutaj wystarczy, że klikniemy tak, żeby nas nie wylogowywało. I teraz w tym miejscu na samym dole mamy taką opcję jak edytuj informację. I tutaj wszystko zmieniamy. Jeżeli chcemy zmienić zdjęcie wyświetlane, wystarczy, że albo ściągniemy sobie z internetu zdjęcie, które chcemy, żeby nam się wyświetlało, albo zostaną nam inicjały, tak jak w tym przypadku, w moim przypadku M B. Jeżeli wejdziecie w zakładkę ogólne, tutaj jest najważniejsza rzecz. Zmieniamy przede wszystkim imię, wpisujemy swoje imię, inicjały, czyli pierwsza literka imienia i pierwsza literka nazwiska, nazwisko i najważniejsza rzecz, nazwa wyświetlana, ponieważ ta nazwa wyświetlała, będzie Wam się wyświetlała Wam i nam. Dlatego to jest najważniejsza rzecz, jaką chciałbym, żebyście pozmieniali. W momencie, jak uzupełnicie wszystkie te dane, wystarczy, że klikniecie zapisz. Automatycznie nazwa wyświetlana Wam się zmieni do pięciu minut i my już będziemy wiedzieć, od kogo dostajemy informację. Jakby coś nie chciało się pozmieniać, oczywiście piszcie do mnie, postaram się pomóc. Dziękuję i do usłyszenia.